Członkowie tego zespołu gdzieś kiedyś grali, a teraz jesteście się zagubieni w tym e, obecnym świecie. Wydaje mi się, że jakoś sobie radzimy, nie? nie? Nie jest źle. Nie wiem, no. Chcemy sobie grać. Czyli weszliście e, gdzieś skąd? Nie jesteśmy jeszcze w stanie udzielić tej odpowiedzi. Nie jesteśmy razem, no. A jak robicie próby? I gramy, no. Gramy. Później przyjeżdżamy przygotowani. Widziałeś? Super. Ja rozumiem, że to pije. <laughs> na perkusji gra. Młody, zdolny, pracowity. No to fajnie. No Trzymajcie się ciepło, słuchajcie Lost in you i do zobaczenia na koncertach. Dziękuję bardzo. Pamiętajcie o tym, aby subskrybować nasz kanał, czyli Wzrok TV, jak również subskrybować chłopaków YouTube'a. Z tej strony zespół Lost in You. Chcieliśmy serdecznie pozdrowić wszystkich oglądaczy telewizji Wzrok. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia na koncertach. To właśnie pogadaliśmy sobie. Bye bye.